Leopold Staff. Deszcz majowy. Słońce świeci, deszczyk pada, czarownica się podkrada. Chodźcie, chodźcie prędzej, dzieci, z nieba złoty deszczyk leci. Maj na ziemi, deszcz o wiośnie, kogo zmoczy, ten urośnie. Świeżą trawę skropi rosą, będziem po niej biegać boso, będziem wstrząsać mokre drzewa. Niech nas zlewa, niech nas zlewa. Rosi deszczyk nam na głowy, srebrny, złoty, brylantowy. Iskry, perły i diamenty lecą z chmury uśmiechniętej. To klejnoty, a nie deszcze. Jeszcze, jeszcze, jak szeleszcze, szepce, szemrze, szumi, śpiewa, trawy cieszą się i drzewa. Róże w bieli, w złocie, w pąsie, błyszczą, świecą, lśnią, iskrzą się. Kwiaty modre, żółte, białe i czerwone, w kroplach całe. Mlecze, jaskry, niezabudki, dzwonki, fiołki i stokrutki, kwiaty pól i kwiaty matki, dziadki, bratki i bławatki. Wszystko razem w żywej rzeszy, dżdżem się cieszy, dżdżem się śmieszy. A po ścieżce skacze żaba, kto się boi, ten jest baba. Mkną jaskółki z ostrym świrem, pachnie wkoło mokrym żwirem, pachnie w krąg mokrymi liśćmi, nuże dzieci, dodom iśćmi. Nie pójdziemy, wolim w pole, tchórze noszą parasole. Mazgaj, kto zostanie suchy, a do domu chcą piecuchy. Siedmiobarwna w niebie tęcza, niebo z ziemią się zaręcza, a na tęczy wodna panna sieje perły kwiatom manna. Promieniste czesze sploty, słońce lśni, czy włos jej złoty. Słońce świeci, deszczyk pada, czarownica dziwy składa.